W związku z zwiększającą się liczbą osób chorych, także zwiększającą się liczbą kwarantan, podjęliśmy decyzję jako ostatni urząd gminy w powiecie o tym, że od czwartku, a więc 19 marca, urząd nie będzie otwarty dla interesantów. Jedynie sprawy związane z śmiercią kogoś bliskiego, związane z pogrzebem będzie można załatwiać w Urzędzie Stanu Cywilnego. Natomiast wszystkie pozostałe sprawy należy kierować do urzędu pocztą lub elektronicznie. Wystawimy również urnę w wejściu do urzędu, tak aby osoby, którym nie zależy na potwierdzeniu wpływu dokumentu do urzędu, mogły go zostawić. Zachęcamy też do kontaktu telefonicznego lub e-mail w celu uzyskania wszystkich niezbędnych dla Państwa informacji. Numery telefonów zostaną wyświetlone na dole ekranu. Wszystkie też informacje znajdują się na naszej stronie internetowej. Zachęcam do korzystania z e-usług. Właściwie każdą sprawę można załatwić poprzez ePUAP. Wystarczy tylko wcześniej utworzyć profil zaufany i w ten sposób komunikować się z urzędem.